Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy kontynuować, a tak naprawdę wznawiać, reaktywować naszą serię z openingu kart Pokemon. Wiadomo jak to jest, winny się tłumaczy, ale drodzy widzowie, muszę wam się przyznać, że po prostu przerwa była spowodowana składaniem nowego komputera, nauką obsługi nowego programu do montowania filmów, więc mam nadzieję, że teraz już będziemy mogli wznowić tą systematyczność naszą, którą mieliśmy wcześniej i z tej okazji otworzymy sobie dzisiaj ETB, ale nie byle jakie ETB, bo ETB, tracę fokus kamery, no z Crown Zenith. Standardowo pragnę zaznaczyć, że ja wszystkie swoje produkty kupuję w sklepie zgrani.pl, więc jeśli wy poszukujecie takich produktów dla siebie, to koniecznie odwiedźcie ich stronę albo stacjonarnie sklep w Warszawie. No to skoro część oficjalną mamy już za sobą, to ja biorę się za rozpieczętowanie tego pudła. Aż zapomniałem, drodzy widzowie, że to 10 boosterów kryje się w tym ETB, więc bardzo fajnie, ja sobie podzieliłem na dwie kubki po 5. No i co, lecimy licząc na jakieś fajne dropiki. Mam nadzieję, że też śledzicie serię shortsów, którą wznowiłem na kanale EatMyDust. A tymczasem co drugi kodzik dla was, pierwszy niech będzie dla mnie. 4 do przodu, chyba 4. Mamy już marker V-Star, czyli nie zgadujemy energii, hop. I lecimy po kolei. Lunatone, Solrock. No dzisiaj postaram się tak szybciutko przelecieć przez te paczki, bo jeśli śledzicie kanał, to wiecie, że z Crown Zenith bardzo dużo Miltank, bardzo fajnie kart już otwierałem na tych seriach, na tych odcinkach. No Crown Zenith fenomenalny set i ta karta również bardzo ładna. Cenę standardowo macie poniżej. Mam nadzieję, że w nowym programie nauczę się to wstawiać. Więc lecimy dalej. Czy jest to ostatni drop? Tak, ponieważ mamy jeszcze Wailorda non-holo. A spróbujmy dzisiaj bez cięć polecieć od razu. Paczka za paczką, więc tak, nietypowo, bo zazwyczaj robiłem cięcia i pakowałem te karty, a tym razem spróbujmy tak w jednym ciągu. Hop, tym razem kodzik dla was. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem cięć w materiałach, bo to dodatkowa robota. A spróbujmy czegoś nowego. Niech będzie elektryczna energia. Nie. Dark. Odkładamy na boczek i mamy Glooma. Już widzę, że źle ustawiłem kamerę tutaj, bo mam obraz z drugiej strony do lewej. Grubę. Mamy Skrelpa. Mamy Wolololo. Mamy również Helioptile'a. Mamy pierwszego reversa i ostatnią kartą jest Volcarona. Tylko tak, co ja zrobię z tym reversem? A rzucę go tu, a reszta kart idzie na kubkę, bo w pierwszej chyba nie było reversa, tak, bo był ten Miltank, bo te full arty, a w sumie to jest Galar Gallery, chyba, bo to jest GG oznaczenie, chyba tak to wygląda. Więc reversa nie było. Kodzik dla mnie tym razem, drodzy widzowie, 4 do przodu, niech będzie ognista energia tym razem, pyk.
Nope. Mamy walczącą i lecimy. Great Ball, Solrock, Trekking Shoesy, Pawniard, Seel, Rockruff, mamy Arona, mamy Riolu, Mewtwo na Holo Reversie i ostatnią kartą jest Dragalge w wersji non-holo. No nic specjalnego nie leci na razie. To będzie czwarta paczucha, czyli kodzik dla was. Ale spokojnie, jeszcze troszkę paczek jest przed nami, więc nic nie szkodzi. Ale dziwnie się nagrywa bez cięć tak. <laughs> Sorry, drodzy widzowie, że tak komentuję, ale wiecie, człowiek ma pewne przyzwyczajenia, do których najzwyczajniej w świecie przywyka. Roślinna, a przeciwieństwo ogień. I ciężko się to zmienia, ale spoko, fajnie też inaczej, trochę dla mnie, no dla was pewnie to żadna różnica. Mamy Panchama, Snoranta, czy tam coś z tyłu jest? Coś się błyszczy chyba. Rockruff, Tangela. Mamy Duskula, super, GG numer 28. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Elegancko, elegancko. Ja tego Duskula mam, może nie mam, nie wiem, będę musiał sprawdzić. I ostatnią kartą jest Sky Seal Stone. Spoko, nie wiem, jak on stoi na rynku. Wiem, że swego czasu te karty były dość dużo warte. Nie wiem jak teraz, mam nadzieję, że nie spadły. I cóż, dobra, to ja tutaj już robię cięcie i muszę to spakować wszystko. Powiem tak, aż z wrażenia wziąłem swój album z Crown Zenith, ponieważ chcę sprawdzić, ponieważ jednej tej karty z lasu brakuje mi do setu i właśnie nie wiem której, czy to był ten Duskull? Zaraz przyjdzie nam się dowiedzieć. Nie, Duskula już mamy. Nie wiem, czy to widać, trochę widać, trochę nie widać. Brakuje mi jednej karty i nie pamiętam, co to było. Tutaj lewy dolny róg, lewy dolny róg, będę musiał to sprawdzić po nagraniu. A tak w ogóle to chciałem się tylko pochwalić, że mam wszystkie złote karty. Wszystkie złote karty z Crown Zenith posiadam. O, przesunę się troszeczkę, pyk, pyk. Są tutaj i brakuje mi niestety tutaj, gdzie jest ta karteczka, tego Mewtwo, bo on chyba tutaj powinien być. No co ja bym dał za tego Mewtwo, ale zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, która to jest karta z tych leśnych, której mi brakuje. Nie mam zielonego pojęcia, co tam było. Dawno nie otwierałem Crown Zenith, więc no po prostu znika to z pamięci. A tymczasem piąta paczka, kodzik dla mnie. Jesteśmy po tej paczce będziemy w połowie. 4 do przodu, niech będzie ognista. Teraz jest roślina, czyli się zamieniły. A, w ogóle dropy macie tutaj wszystkie, nie? Metang, Energy Switch, mamy Trekking Shoesy, Emolgę, Yanmę, Pawniarda, Kricketota, Chatota, Lost Vacuum, jeśli chodzi o Holo Reverse i ostatnią kartą jest Hoppa w wersji holograficznej. Ja taką holo już posiadam.
Możecie dać znać, drodzy widzowie, co w ogóle sądzicie a propos tych nowych setów. Coś tam jest teraz z Masquerade'em, ale to jest pół tylko nazwy, bo ja jak zwykle nie ogarniam, co się dzieje, bo nie było mnie przez jakiś czas w świecie pokemonowych kart, więc tak, wiem, że coś tam się pojawiło nowego, psychiczna energia, ale te sety mi tak trochę średnio leżą, jak wiecie, nie jestem wielkim fanem żyrandoli u Pokemonów, chociaż tam parę ładnych kart widziałem, zwłaszcza tych takich starożytnych tych Pokemonów, tam Enteja i reszty tego. Mamy ładnie Holo Reverse, bo nie ma numerka, więc to jest Holo Reverse energii błyszczącej. I ostatnią kartą jest Luxray w wersji holograficznej. Więc tak, jest tam parę ładnych kart w tych setach, ale dla mnie nic takiego, żebym się teraz zachwycał, a też nie oszukujmy się, wydałem to dość sporo kaski na nowy komputer, tak żeby nagrywać w lepszych rozdziałkach. Elektryczna energia, mamy, więc no nie mam jak finansowo sobie pozwolić na zbieranie wszystkich setów. A szczerze mam jeszcze trochę braków, jeśli chodzi o set 151, tam żeby na półeczce zawitały, bo chciałbym takie też mieć. Dobra, skupmy się. Mamy Volcaniona na Holo Reversie i Exeggutor w wersji non-holo. Ale bałagan się tu robi, bo tak to zazwyczaj jak robiłem cięcia, to na bieżąco sprzątałem, ale to może szybciej po prostu pójdzie mi ten opening, a później to poukładam off stream. Dobra, mamy kod parzysty, czyli dla was, drodzy widzowie, jeśli nic nie pokićkałem. Cztery karty do przodu, walcząca energia, pyk, stalowa. A chciałem to powiedzieć. I mamy Luxio, Friends in Hisui, Shaymin, Purrloina, Grubę, <laughs> Skrelpa, Helioptile'a, Wolololo. <laughs> Darkrai V-Star, moi drodzy. Nie spodziewałem się tego dropu. Przyznam się szczerze, że zobaczyłem, że myszka przez przypadek najechała mi na zamknięcie OBS-a i odkrywając kartę też odjechałem myszką i nie zauważyłem tego dropu. Naprawdę fajnie, przez moment myślałem, że to może Mewtwo, ale nie. Ale spoko, bo tej karty też chyba nie miałem. I zobaczmy, bo jeszcze coś jest pod spodem. I mamy energię ognistą w wersji holo z numerkiem, czyli to jest ta super energia. Dobra, moi drodzy, no double dropik, bardzo przyjemny. Ja chyba sobie to od razu zafoliuję. No zobaczcie, jak to się pięknie mieni.
No dobra, dwie paczuchy do końca, całkiem spoko. Tego reversa też zafoliowałem, no bo jakby nie patrzeć, to błyszczący dropik jest. Wyrzucamy i teraz kodzik ostatni dla mnie. Tak, cztery karty do przodu, energia niech będzie wodna. Walcząca tym razem i lecimy z Ultra Ball, Sneasel, Dusclops, Cherubi, ale z nim się naszarpałem w Arceusie grze, bo jego trzeba było z drzew strącać. Luvdisc, mamy Pokemon Catcher na Holo Reversie i Yanmega w wersji Holo. Matko, jaka burza się rozpętała u mnie za oknem. I ostatnia paczucha, moi drodzy, jedziemy. Ale nie grzmi z tego, co widzę. Teraz zgadujcie, w jaki dzień to nagrywam. <laughs> Uwaga, tak, w Warszawie padało tego dnia. I uwaga, kodzik, tada, dla was, łapcie, łapcie. Przypominam, TCG Live, o tak, live chyba, tam też dawno nie zaglądałem. I niech będzie ostatnia energia, zgadnijmy razem, 3-4 psychiczna. Teraz wodna. Te karty mnie dziś trolują. Luxio, Lost Vacuum, Luxio znowu? Tak, zobaczcie, dwie te same karty trafiłem, aż wyciągnąłem je z powrotem. W jednej paczce, dziwne, to się chyba rzadko zdarza. Przynajmniej tak mi się wydaje. Snorunt, mamy Larvestę, Tangele, Gumshoos'a na Holo Reversie i uwaga, ostatnią kartą na tym openingu jest Rayquaza V. I to jest dość ciekawy to drop, ponieważ nie wiem, czy posiadam tą Rayquazę, bo tam chyba generalnie z tego, co mi się wydaje, to Rayquaza jest w trzech różnych opcjach, jeśli chodzi o grafikę, to jest właśnie Rapid Strike, więc ja muszę sprawdzić, czy tą kartę posiadam, ale całkiem przyjemnie. Rayquaza w ogóle jest fajnym Pokemonem. No dobra, to by było chyba na tyle, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że standardowo odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce, subie, komentarzu. Nie zapomnijcie też odwiedzić strony zgrani.pl, bo oferują oni bardzo fajne produkty w bardzo fajnych cenach, jeśli chodzi o Pokemon TCG. A ja z tego miejsca żegnam się z wami standardowo, życząc wam miłego dnia bądź wieczoru i oczywiście zapraszam na stare bądź nadchodzące materiały. Trzymajcie się ciepło, yo!